Przyrząd FTD 350. Przyrząd należy zamontować w taki sposób, aby uniemożliwić jego przemieszczanie podczas wykonywanych czynności. Najlepiej umieścić go w imadle. Należy umieścić głowicę z zakuwakami na korpusie przyrządu. Dalej na korpus przyrządu zakładamy szczęki. Wybieramy odpowiednią średnicę i odpowiednią stronę szczęki w zależności od tego, jaką średnicę rurki zakuwamy i jaki rodzaj spęczki robimy. Do korpusu dołączamy dźwignię. Wkładamy ją do otworu z boku korpusu. Tak złożonym przyrządem możemy już zakuwać końcówki przewodów. Najpierw wsuwamy rurkę w szczęki tak, aby jej koniec był maksymalnie dosunięty do zderzaka. Następnie dokręcamy szczęki za pomocą pokrętła, aby uniknąć przemieszczania się rury i wyrównujemy je za pomocą dźwigni. Przekręcając głowicę, dobieramy odpowiedni zakuwak. Pociągając zdecydowanym ruchem dźwignię, wykonujemy spęczenie. Na tak zarobiony przewód zakładamy odpowiednio dobrane złączki i powtarzamy czynności z drugiej strony rurki. Przyrząd FTD 350 wykonuje spęczenia miedzianych przewodów hamulcowych o następujących średnicach. Przyrząd może wykonać dwa rodzaje spęczeń. Pojedyncze, tak zwany grzybek, i podwójne, tak zwany lejek. Na prezentacji wykonaliśmy spęczenie pojedyncze, czyli tak zwany grzybek. Aby uzyskać spęczenie podwójne, po wykonaniu spęczenia pojedynczego należy przekręcić głowicę na odpowiedni zakuwak i jeszcze raz dociągnąć dźwignię bez wyjmowania przewodu ze szczęk.